There's a demon in my mind. So listen. Wszystko to zaczęło się już kilka tysięcy lat temu, kiedy to panowie ciemności wyłonili się z mroku. Chcieli zapanować nad ziemią, lecz wtedy potężni wojownicy, zwący się VRS-craftowymi wojownikami, wyruszyli na wojnę. Wojna ta była straszliwą wojną. Po drodze niszczono wszystko. Na polach bitew leżały rozczłonkowane ciała. Nikt nie wiedział, jak zatrzymać armię ciemności, dopóki ich przywódca, Chrystus, nie zstąpił na ziemię z niebios. Wyciągnął wtedy magiczny item, zwany przez wielu serwerową konsolą, i użył specjalnego czaru, nazywanego banem. Używając tego, udało się pokonać panów mroku, jednak chcieli oni powrócić i musiał użyć drugiego czaru, czyli blokowanie IP. Oto serwer ten dotrwał do tej pory, mając swoje wzloty i upadki, chwile chwały i chwile grozy. Jeżeli chcesz dołączyć do tej magicznej opowieści, wejdź na serwer VRScraft. To jest jedyna taka okazja w twoim życiu, by poczuć się jak prawdziwy wojownik i walczyć w imię słusznych idei. I want you! Zapraszamy was wszystkich serdecznie na serwer VRScraft, tam gdzie znajdziecie przygodę przyjaciół i wszystko to, co naprawdę jest potrzebne wam w życiu, czyli rozrywkę. <laughs> Świetny plan, Chrystusie! <laughs>